Konnichiwa! Witam bardzo serdecznie, z tej strony Skuller, a w dzisiejszym odcinku, no, postanowiłem jednak coś się już, myślę, że coś tutaj pozrealizować. Co prawda, no, no nie oczekiwałem chociażby na to, ale, no ale cóż, skoro już jest coś nowego, no to czemu w sumie tego nie ogarnąć? O, no właśnie. Dopiero to coś się dowiedziałem, że jak nadeszło to oficjalnie. No i akurat doszedł właśnie ten Happy Ghast. No co prawda, no, no nie oczekiwałem na to, ale no cóż. No ale fajnie było już to ogarnąć, więc czemu w sumie nie? Jedyne w sumie jakie zmiany to już zaszły w ogóle y, poza odcinkiem. No to już dorobiłem chociażby tutaj schody, bo już myślę, że w następnym odcinku to po prostu będę wybudował się, myślę, że coś ciekawego, jakąś taką mini bazę na podobi-, podobiznę nasze, oczywiście naszego Edka, no. I w sumie to, co fajnie byłoby w sumie też właśnie ogarnąć, no to chociażby też właśnie nową płytę no, muzyczną, którą można, z czego co wiem, to właśnie zgarnąć od Ghasta, który je właśnie jak oberwie własnym pociskiem, no to powinno być git. No to, że ja nie wiem, czy lepiej będzie tędy, czy tędy, nie wiem, zobaczymy. Nie, myślę, że jeszcze jeden odcinek to może się pojawi, no myślę, że już niedługo. Ale no zobaczymy, no. Dobra, no chociaż w sumie jak mam grabież, tak grabież trzy, no to myślę, że jak najszybciej mógłbym sobie właśnie ogarnąć chociażby. Bo ja chyba wiem, wiem. Chociaż właśnie tu mogę chyba też znaleźć właśnie tego suchego Ghasta, ale, ale nie wiem, czy będę musiał właśnie na jakiś zupełnie inny biom, bo ja nie pamiętam, czy tam było... Tak, to jest ta sucha dolina. I gdzieś tu powinien być chyba ghast zaraz, nie? Tu widzę chyba skamielinę. Dobra, tu nie ma chyba z czego co widzę. No nie ma, nie ma, nie ma. I co? Okej, i siup. Tu nie ma. Chociaż musimy pójść chyba aż o wiele dalej, nie? Bo raczej już w tych biomach, gdzie mnie jeszcze nie było, cholera jasna, jakbym... Fuh, jakiś cudem w ogóle, nie? Nie, tutaj nie. Co tu z góry? Ja musiałem na taki biomek, gdzie... Ja musiałem chyba w tych miejscach, gdzie mi jeszcze nie było, no. No bo w takich miejscach to raczej się mi się to nie zrespi. Zaraz co najwyżej ubiję Ghasta co najwyżej. Bo jeszcze tak najwyżej mogłem jeszcze zgarnąć... Yy... O, jest, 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 jest. Co? Hitbox? Cyk, no i git. O, jest nowa płyta. I mamy jeszcze za Ghasta, nice. Dobra, to mamy już. To już to mamy. Aha, to nie jest... Aha.
Jeden pesek dusz i, i osiem. Mhm. No dobra, to chyba tego, dobra, to nie zrobię tego szybko. Tu gdzieś powinno być, nie? Tu gdzieś chyba powinny być ghasty, nie? Jak tak, tak jak się zbliżę, nie? Chyba że tu będzie. O! Kto wie, może tam będzie. I nie będę musiał wcale tego szukać. No już sły słyszę już tego. Tylko to pierda. Jezus, jak ja nie lubię tu łazić. O! I op! I, i cup! No i dobrze. Tu będę miał o. A, wyzwanie ukończone. Pewnie jeszcze w tym biomie jeszcze nie było. O kurde. Kolejny bastion widzę. To jest kolejny bastion, ty. Właśnie też zależy, czy co, co tam sobie tam było. Zależy, co tam jest. Chociaż wolę tak właśnie i tak ostrożniej iść, ale no, no zobaczymy, no. Mm, nie widzę tu żadnych rzeczy. Ale głupek. Aha, dobra, to ja będę musiał pójść jeszcze wyżej chyba. Dobra, jakoś sobie poradzimy. A tu jest dalsza część, widzę. Ja jeszcze trochę odcinek z Bastionu. Z tego co widzę. Tu jest dużo złota. Ale czy aż tak złoto jest na mnie potrzebne? Chociaż wezmę może. Cyk. Sporo złota. Naprawdę sporo złota. Ale dalej nie widzę żadnych tu skrzyń, ty. Co to za skamowa? No co to za skam? Co to jest za skam? Chyba że muszę jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej muszę iść. Nie no, bez jaj, no. Żeby był taka... Biedny był ten bastion. O fuck. Wolę na osobności załatwić. No idź stąd, kurde. Nie no, co aż tak nie jest już taki mocny z netheritowego pancerza, ty. Ile was tu może być, ty? Eee. No ale nie mam dalej tego. Kurde, dalej nie wiem. Gdzie to może być cholera jasna. Dobra, spierdzielam może. Nie, bo nie ma co, nie. Nie wiem, co mnie tu czeka w ogóle. Wolę już skoro napolować tego, na tego gasta, no. Pozdobywać tego.
Ech. Idź stąd, paskudo. No i boom, i cię nie ma. O, jest kolejna płyta, ten, yy, łza Ghasta. Ech, ja już nie potrzebuję, co prawda, yy, już tej jednej, no bo już mam już jedną.
Ja tak jeszcze wspomnę, że jeśli podoba się tego typu content, to można zostawić łapkę w górę i suba. I przypomnę jeszcze na dodatek, że w następnym odcinku to zajmę się najwyżej budowaniem Edka, więc najwyżej wiecie, czego można się spodziewać w najbliższym czasie. I dajcie znać, czego chcecie najwyżej w następnych odcinkach z serii Edecraft. Ja jestem absolutnie tego ciekaw i biorę każde sugestie pod uwagę, żeby jednak przyjemnie się to później oglądało. No, jednak żeby nie było aż tak nudno w tej serii.
Dobra, hop. Jezus Maria. Kurde, no. Nie wierzę. As! Czemu musi być tu lawa, no? Idź stąd. Aha. No, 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 no i super, no. Aha. O Boże święty.
No i oczywiście nasz ulubiony cymbał będzie musiał latać tej we w te, żeby tak poszukując te wszystkie łzy Ghasta. No i w tym czasie tak ja to musiałem dojść do wniosku jednak, że no jednak z trójzęby to nic nie wypadnie, więc jednak byłem zmuszony odbijać jego pociski.
No i już. Jest osiem, dobra. Spoko. Udało się, dobra, mamy to. Dobra, jakoś, dobra. Byłem w stanie się jakoś jeszcze odnaleźć, nie? I uwaga, tyrdę. No. No i proszę, no i mamy jaka tego wysuniętego Ghasta, super. Ech, to właśnie to chciałem właśnie zrobić, nie? I tak właśnie kminie, co ja to, jak to by mógł najwyżej zrobić i chyba wiem. No i cyk. Pij wodę, będziesz wielki. Okej. Super, akurat mamy kolejną sprawę już załatwioną. Ech, czy jestem z tego faktu naprawdę zadowolony? Jaka trafi się nam... Jezu, ale nie teptaj po nim, no co ty robisz, chłopie? Teraz się tu sobie przywiążę Ghasta tego, tego Ghastlinga. No i niby jeszcze jakiś środek transportu będzie mieć, ale, ale w sumie no nie chciałem tak naprawdę, ale no... No ale cóż, no. No to myślę, że w następnym odcinku to właśnie skupię się właśnie na budowie właśnie Edka i myślę, że coś fajnie bym go zagospodarował tam. Myślę, że właśnie to była jakaś taka mini baza i może w tej mini bazie może by też nawet mieszkał właśnie tamten wieśniak, co, co jak na razie ten, bo, bo ja nie miałem absolutnie pomysłu, jak mogłem nawet to zrobić, więc mogę nawet zrobić w ten sposób mniej więcej.
Two hours later.
Dobra, jest. Mamy Happy Ghasta, słuchaj, te, Ghastlinga, Jezu, co ja mówię. W końcu mamy Ghastlinga, e, fajnie. Także to już nasz nowy towarzysz tutaj. Dobra, no. Także w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że się taki odcinek spodobał. A jeśli nie, no to, to, to was rozumiem. No ale cóż, no. No właśnie wiem, że nie ma już nic za dużo ciekawego. No ja wiem, że już nic dużo ciekawych rzeczy jest, ale no. No ale cóż, no mówi się trudno, no. I tak już żegnam się z Ghastlingiem. Do usłyszenia, nareszcie, siema.